Z tej strony Kacper. Witam Was na kanale Kacpero. Dzisiaj Wam zaprezentuję kilka moich modelów z LEGO i dzisiaj Wam pokażę, jak będę się nimi bawił. No i pierwsza to będzie taka śmieciara w zabawie. Będzie uczestniczyć taka śmieciara, która tutaj podnosi to i z tyłu jeszcze o, to podnosi. Taką klapę tylnią. To wszystko będzie w zabawie widać, bo będę się też Wam pokazywał, jak bawię się. Jeszcze do tego będzie zestaw śmietnika, a to do czegoś innego będzie. A w drugiej rzeczy to będzie też taka trochę sprzątaczka. Taki bardziej wóz z miotłą. Oj, coś nam wypadło, nasz dinozaur. Taka. O. To wygląda z tyłu, ma napęd. Taki lekki. Koła się kręcą. Z tyłu wygląda tak. To też można sobie zdemontować i można sobie z powrotem założyć, tylko trzeba trochę wysiłku. O. A ostatnia rzecz to jest fajna. Patrzcie, tutaj jest miotła i łopata, a tam w środku się chowa rzeczy, takie na przykład jak śmieci. Patrzcie, tutaj takie to jest takie miłe, takie trochę. I taka ma miła szczoteczka. I z przodu też ma takie, widzicie? Tak się podnoszą i patrzcie, to wszystko się kręci. A tutaj jeszcze ma sygnały i takie światła. No i teraz przejdźmy do zabawy. No to zaczynamy teraz zabawę. I pierwszego dnia śmieciara wywozi śmieci. O nie, nieporządek taki na ulicy, ale mam za to takie śmieci do wyniesienia. Trzeba tak zrobić i wyrzucamy śmieci. Uwaga, czy nam się uda? Wszystko nam się udało. Zgodnie z planem. Teraz sobie... O nie, jeszcze coś tam jest. O, wszystko dobrze, już jest, nic nie ma, nic. No i teraz sobie odstawiamy pudełko, podnosimy do góry widły i jedziemy sobie dalej. No i teraz jedziemy na miejscowy parking, a teraz jedzie ten samochód. O nie, tutaj coś jest niebezpiecznego. Może to będzie jakaś bomba albo jakiś plastik. Posprzątajmy to. O, teraz tutaj sobie wrzucają. I jeszcze sobie pozamiatam ulicę.
No i wszystko jest skończone. A teraz jedziemy do domu. 2 godziny później. Teraz ja wyjeżdżam. O nie, coś mi się trafiło, jakiś banan mi się trafił. Trzeba to posprzątać. Muszę wyjść z samochodu niestety. O, wychodzę z samochodziku. Oto ja wyglądam, oczywiście tak ja wyglądam. O, no i sobie przymykamy dach. Teraz co nam się przyda? Najpierw łopata. O, łopata, proszę tutaj, o. Łopata, wrzucamy to tam. O nie, wypadło nam. O, znowu nam wypadło. O. O. No i odstawiamy sobie łopatkę na miejsce. I jeszcze trochę brudu jest na ulicy. Trochę jeszcze tutaj koło mojej, jakby to powiedzieć, sprzątaczki. O, tutaj lekko posprzątamy. No i resztę dokończę moim wozem. O, tutaj tak. Stawiamy to. O nie, źle postawiliśmy łopatę. Łopatę, o, tak. No i teraz wsiadam sobie do wozu. Wsiadamy sobie do wozu. O. A teraz sprzątamy sobie całą ulicę. No i to był koniec zabawy. Pamiętajcie, żeby zostawić lajka, suba i jeszcze dzwoneczek. I nie zapomnijcie udostępnić też znajomym i napiszcie w komentarzach, który wam się wóz podobał najlepiej. No i trzymajcie się i cześć!